Witam w kolejnym filmiku. Dziś tutaj sobie wypuścimy drób. Wszystko idzie. O, jedna indyczka, Andrzejek, perliczki, gąsior, znaczy indor. A nie nadążam nawet mówić. A dziś troszkę dłużej w środku posiedziały, bo podejdę bliżej, to wam pokażę, bo wybieg był zmniejszany, bo strasznie jest wydziobany i podejrzewam, że jak one by tak chodziły po całości, to by wydziobały i nigdy już by tu trawy nie było. A tak to mają zamknięte tutaj, tak o, troszkę krzywo. Ale to brat słupki wbijał, to dlatego. No i tak muszą posiedzieć, myślę, ze 3 tygodnie, zanim zacznie tam trawa rosnąć. Później jeszcze się to zgrabi tą starą trawę, to jeszcze ta nowa szybciej będzie rosła. A tak to będą miały tylko wybieg taki, żeby się pójść i przewietrzyć. Jest trochę wiatr, to nie wiem, jak to mnie słychać, ale nic nie poradzę. Tutaj widać właśnie. Z nowości to tak. Zostały takie dwie sztuki. Tamte trzy indory inne poszły i to w miarę dość sprawnie mojemu bratu ich sprzedaż, więc nawet nieźle. Chociaż tak raczej. Indyki to takie o. Są dwa indory. Tam widać dwie indyczki. Kotek. I tu jest taka indyczka. To już tamta jasna brązowa się dzisiaj nawet zniosła. Perliczki też mi się niosą. Nie mam pojęcia które. Nigdy też nie zobaczyłem, jak perlik skacze, więc nie wiem, czy to nawet zalężone te jajka. Ale zbieram sobie i jak jakaś nioska będzie kwoką, to podłożę. No, fajne te perliczki. Nie są jakieś takie super bardzo dzikie. Znaczy no, pogłaskać nie pogłaskam, nie ma szans. No ale sam fakt, że są ode mnie z metr. No indor to na wyciągnięcie ręki. Ten jest chyba najładniejszy. Ale brat chciał też mieć lawendowe, to i tamten jest zostawiony. Z takich nowości to też mogę powiedzieć, ale już chyba mówiłem, że Andrzejek depta gęsi, chociaż jajek jeszcze brak. Dzisiaj się też... A to już mówiłem o tych jajkach, to nieważne, już się powtarzam. No ale to są jajka pierwsze. Z nowości też mogę powiedzieć, że rozdzieliłem sobie silki. To myślę, że kontynuacją tej części filmiku będzie właśnie pokazanie tych moich stadek. Dziś też później kochiny rozdzielę. To może je nagram, a jak nie, to będą w następnym filmiku. No to jest taka fajna kurka. A ona już kilka lat ma. Ze 3, może nawet i 4. Ale bardzo fajna jest. Tęczaneczka.
Gęsi. Tutaj też, jak widać, troszkę jest taka ziemia zryta, bo tutaj grabiliśmy, bo było tak sporo kamieni i tak dalej. Tu też i tak wszystko posprzątaliśmy, żeby to jakoś wyglądało i funkcjonowało. No tutaj perlik. Ale nie widziałem, żeby skakał. Więc nic nie poradzę. O tam, o w sumie wszystkie perliczki na jednym kadrze widać. Lawendowa szek, tu biała, ciemna szek. Znaczy standard szek, standard szek samiec. No i tam dwie, tylko jedna jest za, o, widać. I dwie czarne szeki. Ale krzyczą. Znaczy Andrzejek krzyczy. O, chyba jakaś akcja się będzie szykowała. W sumie można to nagrać, jak się coś będzie działo. O! No tak mniej więcej zaloty gęsi wyglądają. O. No i tak to mniej więcej wygląda przy gęsiach. No ale jajek jeszcze brak, więc... O, indory też skakały, jak jeszcze było 5 sztuk. To kiedyś wszystkie 4 naraz skakały na jedną. No to jakiś... To od razu zbiorę. Od razu 4 na jedną skakały. No ale no ściągnąłem je, bo trochę szkoda indyczki. Więc niech teraz te zaczną atakować. Jeszcze jutro jadę na targ do Zwolenia. Właśnie z bratem. I brat jeszcze chce kupić ze dwie, może 3 indyczki. To już całkiem pokaźne statko by było. No i myślę, że takie dwa o dadzą radę. No akurat są wybitne. No. Tu kogut. No, koguty muszę też chyba trochę sprzedać, bo tu jest ich chyba 8, a kur jest 57. To myślę, że też jest trochę za dużo. I kurki wymęczone. Jeszcze to jest ten stawik. To Gosie jeszcze kiedyś zrobi, jak już cieplej będzie, bo teraz trochę szkoda tej plandeki, co jest. No, tak zimno, ciepło, to ona się szybciej będzie degradować. No to chyba stąd tyle. A, chcą bardzo wyjść, no ale cóż, nie wyjdą. Odezwę się jeszcze później. No teraz sobie tu wejdziemy. Tu i otwarte. Wejdę, aby.
O, jestem. No to tak jak w sumie standardowo. Jajek jeszcze nie ma, no ale cóż, z czasem będą. Grządka. No i sztuki. Tu jest kurka. Od tej pary bym chciał mieć jak najwięcej młodych. To jest najładniejsza kurka, jaką mam. Tak się prezentuje. Kogucik Kasanowa. Młodziutki, on ma no z 6 miesięcy nawet niecałe. Tam kurka. Czubek nie za duży, ale ładne nogi. No i tutaj. Czubek ma taki, bo ona kwoczyła i no tak jakoś mi się miała większe przed tym, jak kwoczyła. No tu jest chłop. No już tutaj sobie nawaliły syfu. No cóż, trudno. No, brat mi przeszkodził. Ale mogę wam pokazać się dalej. O, ale ciężko. O, nie podoba się jej, że i tak wziąłem. Ale to już się chyba podoba. Na razie jeszcze mają tutaj wybieg zamknięty, bo jest tam trochę siatka do poprawienia. Ale myślę, że i tak na razie nawet taka przestrzeń im wystarczy dla czterech takich małych sztuk. Tutaj jest przejście do drugiego statka, które jest tak zwane troszkę gorszej jakości. Jajek też nie ma, no ale to w sumie się nie ma co dziwić. Jedzenie, woda standard. O, tutaj jest moja najstarsza kurka. Ona ma 2 albo 3 lata jakoś. Ona jest w wieku tam moich tych brahm i tak dalej. A tu są dwie i to chyba nawet jej córki mogą być. Mają trochę słabsze łapcie niż tamte. A ta ma nawet fajny czubek. No i ta jest jako taka. No i kogucik. Z tych lepszych, który no, miałem ja po prostu od znajomej. Też kogucik jest dużo lepszej jakości niż te kurki, więc myślę, że nawet młode po nich będą też fajnie wyglądać. No nawet w wancie tutaj stanu to widać. Też fajnie było na przykład łapcie pokazać coś. No. Kogucik naprawdę w porządku jest. No tutaj mają gniazdka, no i po prostu też czekać na jajeczka i powoli ruszać z inkubacją. Jeszcze tu wrócę. Nie będę ukrywał, że bardziej mi zależy tutaj na tych, szczególnie na tej czarnej, bo to już będą naprawdę w porządku kurczaczki po nich. I tu chyba tyle, jeszcze pokażę wam kochiny. No i ostatnie pomieszczonko. O, jaka ładna kurka znosi jajko.
No i to jest porządna kura. Zaraz pewnie zniesie. Tutaj taki dla odmiany kogucik. No i tutaj jest drugi kogucik. Ten już jest stary. Też ma ze 2,5 roku, myślę, że nawet. No może to nawet kwoka będzie. Tak hałasuje. O, będzie dziobał. O. Mówiłem, że jajko. Ciekawe, czy zamierzone. Nie wiem, zobaczymy. O, już oddaję. Bo się kurka niecierpliwi. Tak to wygląda tutaj grządka. Myślę, że sobie tutaj wskoczą, takie szerokie mają. Tu kurczaczek. Znaczy kogutek taki ładny. Podoba mi się. No i tam biały, drugi kogutek. No a tutaj standardowo mają jakąś pszenicę. Tutaj mają paszę. Taką dla niosek. A tutaj mają wodę z czosnkiem. Więc myślę, że będzie na razie w porządku. Nie no, pięknie znosi jajka. Myślę, że 3 dziennie będzie znosić. No a kogutek tutaj pilnuje. No i chyba tym miłym akcentem zakończę ten filmik i tak chyba dość długi wyszedł. Po targu, jak już kupimy te indyczki czy coś, to wam pewnie je też pokażę. Także do następnego.